Na pewno do wizyty u flebologa powinno nas skłonić, jeżeli mamy widoczne żylaki. Czyli jeżeli zauważyliśmy na swoich nogach pierwsze objawy choroby w postaci pojawienia się w jakichś miejscach na nogach żylaków, to powinniśmy rozważyć udanie się do specjalisty. Często takie problemy mogą być wyleczone w miarę szybko i na długi czas. Raczej nie rekomendowałbym, nawet jeżeli jedynym objawem jest pojawienie się zmian, żeby ten problem bagatelizować, czy żeby z nim dalej żyć, funkcjonować i chodzić. Dlatego że problem żylny nieleczony może się rozwijać przez wiele, wiele lat bez bólu, bez istotnych objawów. Natomiast jeżeli doprowadzimy do powstania przez wiele lat dużych żylaków, to wtedy leczenie problemu będzie mniej skuteczne, dużo dłuższe, bardziej kosztowne i przede wszystkim mniej efektywne. W tej chwili mamy na tyle skuteczne procedury wewnątrznaczyniowe, że leczenie we wczesnym stadium często nie wiąże się z jakimiś większymi problemami dla pacjenta, często jest bardzo radykalne i efekt, który się takim wczesnym leczeniem uzyskuje, jest na długi czas u większości pacjentów. Więc namawiam tutaj wszystkich, żeby leczyć się wcześniej, we wcześniejszym stadium, żeby nie doprowadzać do powstawania dużych żylaków na nogach, nie doprowadzać do problemu, który się trudno leczy i który wymaga połączenia i większej ilości metod, bo te wtedy procedury są dużo bardziej kosztowne, a za większą ceną wcale nie idzie większa efektywność, czyli skłonność do nawrotów jest większa w przypadku leczenia dużych żylaków. Nie jest to tak, że w przypadku dużych żylaków, jeżeli wyleczymy problem, wyleczymy go też na całe życie.